Now it's time to change the game. Football Manager 26, change the game.
Hej, hej, witajcie. Kontynuujemy naszego menadżera. Ostatnio zagraliśmy dwa mecze, w tym jeden puchar. Niestety pucharowego meczu nie udało się wygrać. Przegraliśmy w rzutach karnych, graliśmy w dziesiątkę przez jakiś czas, krócej niż połowę, nie pamiętam ile dokładnie, ale przegraliśmy tutaj, widzicie, w karnych. No i zostają nam mecze ligowe prawdopodobnie tylko. Tabela układa się tak, że mamy mecz mniej niż South, sorry, więcej niż South Shields, czyli jeżeli oni wygrają, to tak naprawdę 8 punktów już tracimy, więc całkiem sporo. A tutaj ci, co są za nami, no to drugie miejsce, można powiedzieć, że walka się toczy, ale my do siódmego możemy aż spaść, czyli można powiedzieć, że mamy 4 punkty, czyli tak naprawdę jest ciasno między tymi zespołami od drugiego do siódmego, czyli te barażowe miejsca są dość podobne. A ten FA Cup przegraliśmy ze Spennymoor w karnych, niestety. Więc tak jak mówiłem, każdy mecz tu jest ważny i punkty trzeba po prostu łapać, bo mamy 24 zespoły, czyli ze sobą nie możemy grać, czyli 23 razy po dwa mecze, to mamy 46 meczów w całym sezonie, czyli nawet w połowie nie jesteśmy, ale widać, że już mamy sporo punktów. Sprawdziłem, jak wpływa ta nasza postawa na strategię klubu i mówię, dzielnie walcz w FA Trophy i to jest osiągnięte, w Pucharze Anglii też osiągnięte, więc tym osiągnęliśmy nasze cele, przynajmniej te, które mogliśmy na ten moment. Ligowe, no to wiadomo, że pod koniec będziemy dopiero rozliczeni, ale na razie jesteśmy na dobrej drodze, no bo baraże to jest nasz cel, a jesteśmy no niedaleko tego bezpośredniego awansu, ale niestety tylko jeden zespół awansuje, a tamten jest o wiele lepszy niż my. No dobra, więc jak teraz patrzymy na kalendarz, to po tym meczu mamy tydzień przerwy, a później znowu 3-4 dni, więc sobie teraz trochę odpoczną, powiedzmy. Fleming ma kontuzję, ja rozmawiałem z zawodnikami, czyli ich tam poklepałem po ramieniu, pochwaliłem. Lecimy dalej. O, Doherty kontuzjowany. O, to już dwóch mam obrońców, to niedobrze. Ale może przeciążenie, podmęczone. No dobra, no spokojnie. Teraz jest ten tydzień taki, to zobaczmy. Okej. Co tu mamy pod meczem? Klunan. Simpson, raport z treningu. Okej. Omotayo. Dobrze mówię? Omotayo. Wznawia treningi. Brak gotowości, ale w pełni sił. Można go gdzieś tam już wprowadzać. Sullivan, Sola.
Sugeruję dać mu kontrakt. Nie, co. Ja w ogóle mam pieniądze. To <laughs> jest chyba najważniejsza chwila. Rekrutacja. Gdzie to były te pieniądze? Nigdy nie pamiętam. Może w klubie będą pieniądze. Wydajemy ponad, więc nie, nie mogę. Nie będę zaproponował kontraktów. Przynajmniej na teraz. Wcale nie mają takich super umiejętności. Ten odchodzi. Transfer. A, on już zakończył testy u nas? Chyba tak. No dobra. A, on w Macclesfield podpisuje. A był u nas, zabawne. I teraz będziemy akurat z nimi grać. No my mamy niby większą szansę, żeby wygrać. Zobaczymy. Gramy u siebie. Lecimy dalej. Nie wiem, czy wszyscy zawodnicy będą już gotowi na mecz, bo trochę tych kontuzji było. Tu będzie musiał grać Dickens, ale to wiemy. Weź udział w konferencji. Rozpocznij. Trzecie miejsce. A bo my mamy drugie. No to jest mecz o wszystko. Musimy dać siebie wszystko. Na papierze jesteśmy lepszym zespołem. Nie wiem, jaką odgrywa rolę. Widzę, że jest dobry. To klasowy Fletcher. To jest nasz? <laughs> A tak. A, no tak, nieźle on gra. Dobra. Lecimy dalej. Mój styl to gra z kontra, jak powiedziałem. Niestety tu po dwóch dniach już będziemy grać. A zawodnicy są trochę podmęczeni, więc trzeba uważać. No ale już nie gramy w pucharach, to będzie o tyle lepiej dla Bzik nie szczędzi pochwał. Mhm. Zbliża się do końca testu. Nie no, słabi są. Przegląd treningu Chapman Ra. Interakcja ostrz. Skrytykuj trening. Dobra, powiedzmy, że tak, ale jest stary, już mu się nie chce trenować.
Okay. Okay. Test wydolności. Okej. Gotowość do gry nie, ale mogą grać ci częściowo. Kończą testy. To teraz tak. Najpierw sobie przejdę na pierwszy skład, żeby zobaczyć, jak to wygląda, bo wiem, że Klunana nie miałem. O, ten zagrał w tym w drużynie juniorskiej, więc nie może grać. Fleming jest kontuzjowany jeszcze, to ten musi wejść za niego. I w takim razie tu musimy jeszcze kogoś rzucić. Ten jest niedostępny. Czyli w sumie mógłbym wrzucić bramkarza, ale po co? Okej, Lambert w pierwszym w ogóle jest. Klunan już wrócił. To ja wrzucił tu Klunana, tu Ransa. Hal Johnson jest, w razie co Clemensa mogę rzucić za Williamsa. Żeby wrócił i gotowość do gry odbudował. No zobaczymy. W kondycyjnie wydaje mi się w miarę okej. No Mario to tu nie ma siły w ogóle. O Motajo trzeba troszkę testować go, żeby sobie poodnawiał tą. Więc on był moim wyborem na napastnika. No i chyba tyle. Dickens musi wejść jako rezerwowy. Okej. Ważny mecz. Zobaczymy, co się stanie. Wiem, że nie mają siły, ale muszą się ograć. Wierzę, wierzę i wierzę. I lecimy. Ależ podał Johnson słabo.
No na razie trochę w środku utknę, ale oni mają przewagę tutaj pod naszą bramką. Mają też dość wysokich zawodników, więc boję się, że coś tam w końcu strzelą. Na razie się bardziej bronimy. Ale za bardzo nie wiem, jak to w taktyce zmienić. Na razie strzelają z dystansu albo dośrodkowują. Jak zgubią krycie u nas w obronie, no to będzie słabo, ale na razie bramkarz nasz dobrze broni. Zobaczymy. Jak się nic nie zmieni, będę musiał pomyśleć. O, Giasi tam prawie odebrał, prawie. Widzicie, bardziej takie długie piły puszczają. Oj, niestety tutaj Kai wszedł jak chciał. Szkoda. No mają super przewagę nad nami. Pff. Trochę większy pressing tam zrobimy. No ładnie, ale nie weszło. Karny? To pierwszy nasz karny w sezonie. Giasi strzela. No proszę. Udało się, ale chociaż nie widziałem tego faulu za bardzo. Popychał rywala, okej. Możemy zobaczyć sobie powtóreczkę. W sumie po rękach, ale weszło. Więc mecz zaczyna się od nowa. Więc myślę, że może zagramy trochę ostrożnie. Mieszane, weźmy to dośrodkowanie, powiedziałbym. Wyższy pressing i spróbujmy ich do środka wziąć. <laughs> Dobra, łapie Jones.
Hal Johnson. Ach. Alassani tam. Trochę krócej niech zagrają. Spalony był. Aj. Blisko. Kai strzela, Jones broni ładnie. No, słabo to idzie. Widać, że tamci są lepsi, ale... Pff, nie wiem za bardzo jak... Giasi tu jest faulowany przypadkiem. Okej. Williams. No ładnie strzelił, ale obroniony. Mhm.
Dobra, pierwsza połowa już się kończy. Tam ci bardzo dużo mają tych strzałów z dystansu. Jones broni, ale tak ledwo. Bardziej się bronimy, ta ich lewa strona lepiej funkcjonuje niż u nas. Chociaż nie wygląda to aż tak źle, ale jesteśmy gorsi. Clement słabiutko. Weźmy Williamsa. Hal Johnson za Van Leera. No obrońców, sorry, <laughs> ale nie mam kogo wymienić. Omotayo. Gias i tak sobie grał. Myślę, że wprowadzimy tutaj jego i w sumie on może być środkowym napastnikiem. Może być. To niech będzie. Zobaczymy, jak zagra. Arans. Słabo. Myślę, że Lambercika tu wrzucimy. A tutaj też słabo. Klunan. Może Maja. No spróbujmy. To czyli w sumie już zmienię wszystkich. Możecie zrobić różnicę, udowodnicie to. No i lecimy. Dawać, dawać. Dlatego też 5 zmian zrobiłem tak szybko, bo za 2, nie, za 3 dni chyba gramy kolejny mecz, więc żeby sobie odpoczęli ci, szczególnie skrzydłowi. No jak oni faulują? To jest żółta kartka, bo tam wychodził. No nie ma kartki? To w ogóle kartek nie dają. Omotayo. No tak utknęła ta gra w środku. O, Motayo już tam szedł na dobitkę. Jones ledwo broni.
O! Przejęli to. Słabe podanie. My to wybijamy, tylko się ratujemy tak naprawdę. Okej, tam ma kontuzję i dobrze, bo on był <laughs> najlepszym zawodnikiem ich. Wybijamy na out. Zmianę zrobili. Ale nam oddają, okej. O, ładnie to rozegrali. Ach! No proszę, jaka akcja. Spodziewałem się, ale teraz zaczęli nasi dobrze grać w miarę. W końcu został żółtą tamten. Trochę późno. O, kolejny. Tam ci jakie wślizgi robią w ogóle. Wybijamy. Dobra, wszystkie dośrodkowania, szybkie, szerzej. Oba skrzydła zachęcaj bez piłki. Duży pressing. Linia defensywy może nie wyżej, ale dużo pressingu. Też zaraz im wciśniemy tu agresywnie i zobaczymy, co powiedzą cwaniaki.
Spróbujemy coś strzelić na koniec, może się uda. No i co, doliczony czas i nic ciekawego się nie dzieje. Ostatnia akcja meczu chyba, albo koniec już. Koniec. 1-1, wyrównaliśmy po rzucie karnym. No w sumie wydaje mi się, że byliśmy <laughs> gorszym zespołem. Później już lepiej to wyglądało. Te początki zazwyczaj mamy takie słabe, że tracimy bramkę. Chociaż statystyki dość wyrównane na koniec trochę dla nas jakby, ale oni mają lepszych zawodników. Udało nam się. To był jeden z tych dni, <laughs> współczuję wam. Dobra, dobra przemowa. No i spadamy z drugiego miejsca, z tego co widzę, na trzecie i mamy jeden punkt straty do Kidderminster. Okej. No ale nadal jesteśmy w tych barażówkach. Van Leer kontuzjowany, stłuczenie kostki. Okej, kończy testy, raport z poszukiwań, przygotowanie do meczu, reżimy treningowe. To już sobie tutaj w miarę ustawiłem, więc powinno być ok. Fleming powinien wrócić, ale chyba ten tylko jeden mecz zagramy teraz, bo dość długi był. Zobaczymy, co się tak naprawdę stanie. Porada składu. Williamsa chcą zamiast Clemenca. No możliwe, bo Clement słabo bardzo zagrał w ostatnim meczu. Musi sobie odbudować chyba tą gotowość do gry, żeby... Czy trzeba go wpuszczać tam na jakieś ogony bardziej? Niestety <laughs> zawodnicy tutaj są przemęczeni, chyba on jest. Ma taki pomarańczowy. Ale jak tam na Fleming? Za Dickensa i Marriott. Okay. No, jego mogę zaproponować jeszcze raz, żeby go ktoś wziął za darmo, bo go nie chcę. Okej. Bierzemy udział w konferencji, to jest przedmeczowa, okej, czyli po tamtym nie było. Rozpocznij. Jesteśmy dobrze przygotowani. Wróci całkiem niedługo.
Jest częścią składu. Dziękuję. Piękna konferencja prasowa. Z Buxton gramy, a Buxton jest w tabeli. Zaraz zobaczymy. Gdzie my jesteśmy? Nie ma nas? Jesteśmy. To jest Buxton. Buxton jest 11. Gdzieś tam w środku ciekawe stroje mają. No, zobaczymy, jak powiedziałem. Czyli kończymy teraz. Zobaczmy tylko, jak wyglądają kontuzje. Już mamy w sumie ten dzień meczowy, bo to szybko minęło. Kontuzje Fleming, powrót. O, czyli niby jeszcze nie teraz, niestety. Testy wydolnościowe. No i zobaczymy, gramy u siebie. Niestety jeszcze Fleming nie może grać, to słabo. Inni to wyglądają tu. Wyglądają nieźle. Doherty chyba może grać, więc mogę mieć problem z kontuzjami, szczególnie na pozycji obrony. <laughs> Mam nadzieję, że to nie będzie miało miejsca, więc spróbujemy coś tu wykminić. Dzięki za dziś, zapraszam na kolejny mecz. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze i będziemy dalej tutaj walczyć, może nawet o to bezpośrednie wyjście, chociaż ciężko z tym składem, ale zobaczymy, będziemy walczyć o każdy punkcik, także dzięki, widzimy się w kolejnym odcinku.